No nie ma sensu, jeżeli się wychodzi po dziesięciu latach ponad i się nie ma gdzie iść, dają ci torbę, kurwa, do wyjścia i, i na bilet do Olsztyna, no to co może chłopak, kurwa, który miał osiemnaście lat, jak poszedł siedzieć, stoję z tą torbą w ogóle jak ta pizda, za przeproszeniem. I co teraz? Jak ja nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem, słuchaj. Ludzie chodzą inaczej ubrani, są dotykowe telefony, ludzie latają w kosmos, kurwa. Więc, więc, ale z drugiej strony, y, jęcząc i ubolewając nad swoim losem, sobie, so, so, sobie pomyślałem, a co ja, kurwa, gorszy jestem? Spróbujmy, no, wyjdźmy, zobaczmy, jak to jest, no, wyjdźmy ze swojej strefy komfortu i tutaj mówię do wszystkich chłopaków, czy tam dziewczyn, które są z patologii, że, że kurwa można, no.
Okej. Kończąc te negatywne strony twojego wyjścia, niektórzy w komentarzach stwierdzą, że jesteś niebezpieczny dla społeczeństwa, skoro tak się zachowujesz, skoro sam tak mówisz, no i nie powinieneś w nim istnieć i koegzystować z innymi.
Słuchajcie, no jest to na logikę rzecz biorąc, w chuj straszny gorąc, no taka prawda, no. Słuchaj. Taka, no, ta, no taka prawda, no nie chciałbym na siebie trafić na głodzie, czy jak jestem zły gdzieś, jak stoję w bramie, no.
Taka prawda?
Wiesz, ale to też jest powód do tego, dał mi, dał mi to do myślenia, że to jest też czas na zmianę, nie? Ile to można popełniać yy, przestępstwa, wykroczenia, yy, bić, znęcać się. Jak można teraz, słuchajcie, yy, bić się i jeszcze dostawać za to pieniądze. I mało tego, zarobię teraz więcej niż zarobiłem za pierwszy napad na jubilera, kurwa. No, taki jest sens, kurwa, tego wszystkiego. <laughs>